Dobra, mordeczki, a więc hej, cześć, witajcie. Z tej strony Jart, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj nagrywam nieco inny odcinek niż wszystkie, ponieważ dzisiaj nagrywam jak poradnik, poradnik jak, słuchajcie, szybko dropić tutaj głowy Withera, dropić e, tutaj creepery, proch oczywiście z creeperów, jak dropić tutaj endermany i tak dalej, i tak dalej, te najważniejsze moby w właśnie tutaj na serwerze M C H C albo innych serwerach w Netherze. Słuchajcie, mm, a więc tak, jak widzicie, my jesteśmy w pomieszczeniu. Aktualnie jestem na takim serwerze y, publicznym, gdzie jest setowanie i tak dalej, tylko żeby wam pokazać na początku mniej więcej jak to działa, a później wam pokażę, jak to działa w praktyce. A więc mordeczki, jak widzicie, mamy takie pomieszczenie. Słuchajcie, jest to pomieszczenie, jak widzicie, przy bedrocku, ponieważ w, jeżeli byśmy to na przykład budowali na M C H C, też byśmy musieli to mieć przy bedrocku. I tak, jest to przy, pomieszczenie przy bedrocku najlepiej, żeby nikogo na górze nie było, żeby nikt tam, że tak powiem, to jest tak samo działa jak w normalnym świecie, żeby nikt tam nie zaskoczył na banie. Po prostu, no jak wy dobrze wiecie, przy bedrocku jest najbardziej bezpiecznie. I słuchajcie, mm, zaczynając od początku. Taki, na taki serwer właśnie jak M C H C lub Arivi da się niszczyć żelaznym, żelaznym kilofem, słuchajcie, tylko bloki. Więc to jest ważne, żebyśmy wykopali mniej więcej pomieszczenie sto na sto żelaznymi, tutaj żelaznym, żelaznym kilofem. Najlepiej, żeby to był kilof z enchantem i wtedy rozkopiemy akurat z netherrackiem, to nie ma problemu, bo jak kopiemy netherrack żelaznym kilofem efficiency cztery lub wzwyż, to to naprawdę kopiemy, jakbyśmy kopali na hejście, więc z tym myślę, że nie ma problemu. Ale cóż, po wykopaniu właśnie takiego pomieszczenia, ważne właśnie jeszcze jest, żebyśmy wykopali te pomieszczenie na cztery kratki, ponieważ, dlaczego na cztery kratki? Szkielety, nie wiem, czy tutaj się da na serwerze respić szkielety, ale chyba nie. Ale no wam, dobra, to ja wam pokażę mniej więcej. Szkielety, czarne szkielety, z których lecą głowy Withera, tutaj um, są na trzy kratki wysokości, więc trzeba zbudować pomieszczenie. Jeżeli chcemy do samych szkieletów, to na trzy kratki wysokości zbudować pomieszczenie. A jeżeli chcemy, żeby tutaj również endermany się respiły i tak dalej, nawet przed chwilą szczerze wam powiem, że nawet gast się nam zrespił tu w tym właśnie pomieszczeniu, to, to oczywiście budujecie to na cztery kratki wzwyż. Ponieważ jak dobrze wiecie, endermany są wysokie, tak samo gasty są też trochę grubsze. Ym, i, i tyle, także mordeczki, no najlepiej, żeby to było pomieszczenie sto na sto. I co? Wystarczy, że tak powiem, żeby jak nie chcecie, żeby nikt was zabił na M C H C, to wystarczy się zakoblować, odczekać na shifcie powiedzmy, nie wiem, z pięć minut, odkoblować się i mamy pełno naprawdę mobów. I tyle, także mordeczki. Em, tutaj właśnie chciałem wam tylko pokazać, jak to działa na tym serwerze, a teraz przejdziemy, jak to działa w praktyce na M C H C. Także widzimy się już za chwilę. <clears throat> Dobra mordeczka, więc jak widzicie, wchodzimy, wchodzimy sobie już tutaj na M C H C. Jesteśmy już aktualnie już właśnie na tym M C H C. I jak widzicie, tak, tak, jest to właśnie to pomieszczenie, jest to pomieszczenie na cztery kratki wysokości. Ym, I na cztery raz dwa, trzy, trzy, nie, no cztery, dobrze, cztery kratki wysokości. I właśnie jak widzicie, słuchajcie, tutaj już właśnie my z gildą <laughs> w sumie chodzimy, tutaj właśnie bierzemy te, te wszystkie, że tak powiem, moby już zabijamy. Zabiliśmy już około dwustu szkieletów, więc naprawdę bardzo, ależ to bardzo dużo szkieletów się tu respi. I żeby wam to udowodnić, to po prostu poczekam chwilę, tutaj dam wam przyspieszone tempo i pokażę wam, jak to działa i żeby nie było, że oszukuję czy coś, po prostu polatam chwilę i wam pokażę, że się faktycznie respią. Także dajcie mi chwilę i lecimy. Dobra mordeczki, a więc jak widzicie, właśnie tutaj nam się zrespił szkielet. Mamy jednego szkieleta, no niestety, <laughs> no tylko trochę dam tutaj przyspieszonego tempu, ponieważ, no jak mówiłem wcześniej, jest to bardzo, bardzo trudno w ogóle, bardzo trudno, żeby, żeby w ogóle zrespić te szkielety. Znaczy ogólnie trzeba trochę się oddalić, tak jak powiedziałem na początku. O i jak widzicie, mamy, proszę bardzo, nawet przykład gaz się tu zrespił, mordy, nawet gaz, gazdy się tu respią na te cztery kratki. No naprawdę, naprawdę, yy, wszystko się tu respi, można powiedzieć. Więc mam nadzieję, że taki mały poradniczek się wam spodoba. Mam nadzieję, że właśnie zarówno małe gildie, jak i duże gildie będą mogli sobie rozkopać takie pomieszczenie i właśnie kampić się, respić, respić te szkielety dosyć szybko. I myślę, że to było na tyle. Także jeszcze raz w ogóle zapomniałem <laughs> o tym powiedzieć na początku, ale naprawdę, no jak widzicie, mój głos to jest jakaś porażka. Nie wiem, co się stało od kilku dni, po prostu <laughs> mam taki głos, nie mogę nad tym zapanować. Ale no cóż, no mam nadzieję, że po prostu mnie zrozumiecie i tyle. Także dobra, myślę, że to było na tyle, mordy, jeszcze raz powiem. Mam nadzieję, że taki mały poradniczek właśnie wam się tutaj przyda, jak zrespić właśnie te główki, jak kampić na te głowy. Respi się to tak naprawdę wszystko, pająki, creepery, zombiaki, pig zombiaki, nawet przed chwilą mieliście dobry przykład, że gaz się zrespił, no wszystko tak naprawdę się respi. Także dobra mordy, trzymajcie się, ja byłem Jart, do zobaczenia i cześć.